Któż jak Bóg? Witamy na naszym kanale i próbujemy odpowiadać na Wasze liczne pytania. Serdecznie za nie dziękujemy. Ktoś pod filmem o duszach czyśćcowych napisał: a czy można modlić się za dusze czyśćcowe swoimi słowami? Odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że można. A tak w ogóle dusze czyśćcowe najbardziej nam będą wdzięczne za odpusty zupełne. Przeżywamy rok jubileuszowy, rok nadziei. Codziennie można zyskać taki odpust. Znajdźcie kościół jubileuszowy, który znajduje się blisko waszego miejsca zamieszkania. Nawiedźcie go. Odmówcie Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, wierzę w Boga, modlitwę w intencjach Ojca Świętego. Poadorujcie Najświętszy Sakrament przez jakiś czas, spełnijcie warunki bycia nieprzywiązanym do najmniejszego grzechu i wyślijcie ten odpust do czyśćca za konkretną duszę. Mało tego, można dwukrotnie otrzymać odpust jubileuszowy w ciągu dnia, pierwszy za siebie, a drugi za duszę cierpiącą w czyśćcu, pod warunkiem, że przyjmie się Komunię Świętą w jej intencji. Wszystkie warunki są spisane na stronach internetowych każdej diecezji. Za dusze czyśćcowe warto się modlić. Taka najprostsza modlitwa to: dobry Jezu, a nasz Panie, daj im wieczne spoczywanie, albo wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Można mówić Zdrowaś Mario, Ojcze nasz. Jest wiele wspaniałych pieśni żałobnych, w których zanosimy modlitwę za zmarłych. Są też specjalne psalmy. Po prostu trzeba się modlić, tak jak człowiek potrafi. Jeżeli my będziemy modlić się za zmarłych, to będą nam bardzo wdzięczni. A wtedy, jak mawiała moja babcia, ktoś i za nas po naszej śmierci modlić się będzie. A zatem wołajmy wspólnie: wieczny odpoczynek racz im, duszom czyśćcowym dać, Panie, niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Któż jak Bóg?
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.